Kochani, nie chcę absolutnie przeszkadzać naszej nastolatce w spanku, bo jest wykończona po właśnie tym, tym balu. W wyposażeniu, w plecaku mieliśmy właśnie tam y, tą fotkę. No a zobaczcie, co jeszcze tam było. Korona! Ojeju, ale super! Ale czad i taki nastrójnik, królowa balu. Okej, kochani, a ja się z wami już połączę z naszej drugiej rodzinki. <laughs> Zapraszam. Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czterdziestym czwartym odcinku, a imię jego czterdzieści cztery, a tak mi się nasunęło, naszej luźnej rozgrywki z The Sims trzy. Samolot. Panie pilocie! Pan ma dziurę w samolocie. Kiedyś tak się wołało, nie wiem, czy dzisiaj się tak woła, ale za moich czasów dokładnie tak było. Wygląda na to, że twój sim odczuwa efekty temperatury panującej na świecie. Nie bardzo chcę o tym wiedzieć, szczerze mówiąc, bo dzisiaj będziemy się zajmować zgoła innymi problemami. Tych problemów aż tak dużo nie mamy, ale nasz tata, Krzysiu, w ogóle ma milion pomysłów na to, żeby siebie rozwijać, ale widzę, że też chciałby domek na drzewie dla swojej córeczki kupić. Uuu, wiesz co, ty masz złomu pod dostatkiem, więc y, zaznaczę ci to drzewko, że co? Że chciałbyś wyruszyć w przyszłość. Wiesz co, akurat jeżeli chodzi o przyszłość, to ja mam zarezerwowany ten temat dla tej drugiej rodzinki, więc raczej nie. Nasza Molly chciałaby kogoś zaprosić, chciałaby tam tą charyzmę opanować i zrobić zdjęcia, a ona by chciała kupić. A czy my możemy tutaj to kupić, czy możemy je-, czy musimy jechać gdzieś za granicę? To bardzo możliwe, że musimy wyjechać. Natomiast nasza córunia nauczyć się umiejętności, podjąć kurs oraz co? Napełnić miseczkę, więc to się wszystko oczywiście da zrobić. Zacznę dzisiejszy odcinek, kochani, od rozpakowania prezentów, bo ja, bo ja słuchajcie, ja, ja dostałam tyle już powiadomień. Akurat tutaj one już niestety, ale zniknęły, ale że mam kolejne propozycje przyjaźni i kolejne prezenty i ja wiem, że ja tak nie do końca wszystko ogarniam, ale no właśnie, no, te odcinki też się pojawiają tak dziwnie, nie tak jak Was przyzwyczajałam na samym początku, ale no niestety, no niestety, kochani, ale taka jest sytuacja, że, że jest jak jest. Ja nie będę teraz Nie będę wypluwać z siebie wszystkiego, co bym chciała wam powiedzieć, ale niekoniecznie wy chcecie o tym słuchać, więc powiem wam tylko tyle, kochani, że na dzień dzisiejszy po prostu musicie mi zaufać i odcinki będą się pojawiały właśnie tak, a nie inaczej. No zresztą sami wiecie, nie? No jest pandemia, są różne sytuacje rodzinno, zawodowo, przyjacielskie. Czasami jesteśmy gdzieś bardziej potrzebni, czasami wręcz nie powinniśmy się gdzieś tam pojawiać, więc no. Zostawiam to, zostawiam waszej inteligencji, wyrozumiałości i tego, że macie wielkie serca, bo już nieraz się o tym przekonałam, więc okej, zakończmy ten temat na teraz. Jeżeli chodzi, kochani, o nasze zwierzaczki, o nasze małe kociaczki, to dwie moje ukochane, jedne z ukochanych, bo nie mogę wam tak powiedzieć, że ukochane, bo reszta się obrazi, no nie? Bo, bo ja mam takie właśnie wielkie serce też dla was i pomyślałam sobie, że skorzystam z waszych propozycji i jeden z moich kociaczków ma na imię Figiel, a drugi Leo. Tak, żeby pogodzić te dwie moje kochane wicki, które właśnie takie propozycje mi zostawiły, bo wiecie, był Leo Max, Hultaj Figiel, więc sobie tak wybrałam po jednym z, od każdej z Was, kochane. Poza tym tak, moja ukochana Wicka chciała też, żeby moja Molly odebrała prezent, więc ja teraz zrobię takie króciutkie cięcie i przyjmę list od przyjaciela, ale to już Wam puszczę potem na samo zakończenie naszej dzisiejszej rozgrywki. Póki co, kochani, cięcie.
Mm, Kibaloi.
Słuchajcie, w tej całej rodzince Molly to się dzieje, oj dzieje, bo tak, Krzysztof zapragnął, słuchajcie, nauczyć się umiejętności logika, więc wysłałam go do ośrodka naukowego i za czterysta simelonów, proszę bardzo, może się tego nauczyć.
Imlak. Ikama. Masiduorna. Ablak. Halali.
Hania z kolei za trzysta dwadzieścia simelonów rozpoczęła inny kurs z dziedziny malowania i w szkole, w tej samej, do której uczęszcza codziennie, jest taki kurs, więc spoko, okej, chcesz, masz, proszę Cię bardzo. Natomiast nasza Molly postanowiła opanować w sposób mistrzowski, czyli już tak do końca, umiejętności charyzma.
Kasama. Kashini Block. Forka. Tizzy Rebiafi Aska. Chinia. Skufa.
I tak jak już w przypadku Holly zauważyliśmy, że nie ma to jak y, teoria plus praktyka, więc postanowiłam kupić naszej Molly ten y, tablet.
Ni Brooksler Alakasha. Komuka. Kiani Munchi. Fana. Shuma. Abria. Ibraka. Kasini Apalia.
Być może już go miała, ale wy wiecie, że tablety, nie wiem dlaczego, ale giną w mojej rozgrywce, więc ona sobie teraz słucha, a dodatkowo uczy się przed lustrem, bo przecież jest taka mądra, inteligentna, że da radę, no nie?
Riktazini Red. Mekirakana Abakudi. Shirakini Aquika. Ebla. Mm, Wabisort. Joshin. Marka Joshin. Nirachnu Brakna Palaka.
Ichabina Fumana.
Fumana jest najważniejsza.
Krini Nukalats? Mm.
Eee, ciuba.
Zuba. Jima Zuba.
Zuba, zuba. Zuba jest też fajna.
Shushka. Maku. Apriyaka Chagilash. Numa.
<laughs> Czagilarz jest chyba najlepszy.
Ladifinaz. Kralak. Maka Kralak. Abadrag. Nizi Blurflaki.
Nie wiem, o czym mówisz, ale na pewno są bardzo inteligentne i jedyne w swoim rodzaju, kochana moja.
Karakasi Imala. Krini Nukalats? Mm. Zuba. Jima Zuba.
A póki co przyszedł do ciebie Figiel.
Amusubis Halarisi Laida.
E, a w ogóle to Figiel, kochany mój, proszę cię bardzo, przyjdź tu się bawić tą mysią, bo ty miałeś chyba uczyć się umiejętności i w ogóle...
Kashili Haferlava. Nizi Zuba. Rigi Sabi Nikki Floklu.
A!
Shibalorts.
Nie, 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 maluszku mój kochany, ty masz tu drugą mysię, pysie.
Krimlak. Lukama. Elorchip
Zapraszamy do wspólnej zabawy.
Shimaka Funia.
Wasza mamusia y, uczy się polowania, to znaczy ona nie musi.
Rufni Kabia.
Ona po prostu poluje. Jest na czwartym poziomie i zobaczcie, iluż upolowała, ale ptaszki to my wszystkie wypuścimy na wolność.
Niashtina Brigala. Kini Kalari.
Wypuścimy na wolność. W ogóle wszystkie zwierzątka wypuszczamy na wolność. Oprócz ryby, bo sum wąsaty na wolności, e, to znaczy na trawniku może jednak nie przetrwać tej wolności, ale my mu też damy drugą szansę, niech ma hop. E, że co? Panel umiejętności pokazuje... Ja, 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 ja to wszystko wiem. Nie, że jestem też taka mądrala jak Molly, ale tak. Tak, to też wiem. O, nowość na liście. Dobra, kochani, więc tak. Jakie mamy na dzisiaj wspaniałe i cudowne plany? Mamy plany. Mówiłam coś o plaży, no nie? Bo widzicie, bo na plaży nam się zdarzy. Plaża jest troszeczkę zmieniona, wyremontowana, a co? Może zaprosimy parę fajnych gości. Schwytaj, co to jest kameleon? Gekon? Coś fajnego. Ale żeby to się stało, więc chciałabym, żeby nasze simy już wróciły do domu. Haniu, czy ty... O, widzę, że skończyłaś. Nasz Krzysiu też skończył, siedzi gdzieś na fontannie. Naprawdę? Na fontannie siedzisz? Dlaczego? Krzysiu? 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 Co się z tobą stało, kochany mój? Ach, bo ty czytasz, ty, ty jesteś po prostu już rozanielony w tej wiedzy, co nie? No to teraz rozanielenie wracamy do domku. Jaką bryką wrócisz? Ja bardzo jestem ciekawa.
A marny rzęch, kochany, niedługo twoja żona zrobi ci chyba jakiś fajny prezent, tak mi się wydaje. No bo ten marny rzęch to tak słabo trochę jak na wasze możliwości finansowe, ale nie uprzedzajmy faktów. Okej, kochani, zatem organizujemy przyjęcie, które oczywiście będzie miało miejsce w deptaku słonecznym. Nawet nie wiedziałam, że ta plaża tak się nazywa i będziemy mieli do niej wyłączny dostęp. A zaprosimy na tą naszą imprezkę oczywiście naszą rodzinkę, no bo jakby było inaczej. Na pewno będzie Omar, na pewno będzie Antoni, na pewno będzie Omar, jeżeli w ogóle przyjdą. Ale chciałabym też, żeby były też inne osoby, więc jestem bardzo ciekawa, czy przyjdzie Bella, bo wiecie, ja mam problemy, żeby się tam dostać do ćwirów. Eee, tutaj z ćwirami mam jeszcze inną niespodziankę, która już niebawem powinna ujrzeć światło dzienne, więc na razie cicho szam. Natomiast jeżeli chodzi o nasze dzieciaki, o nasze dzieciaki, naszych przyjaciół, La Croix oczywiście niania musi być. I tutaj mam problemy, jeżeli chodzi o resztę znajomych. Niech będzie Nikola. I zobaczcie, jak się postarzali wszyscy, ojeju. No nie chciałabym, żeby jakieś takie przykre niespodzianki miały miejsce. Zobaczcie, jaki sta- stary jest już Malcolm. Ojejku. Wszyscy nasi znajomi jakoś tak strasznie się postarzali. Weźmiemy jeszcze Mortimera. Czy za dużo już na liście? Yy, wybierz M. Aha, dobra, czyli element ubrania muszę wybrać, więc Nikola, Nikola, przepraszam, przepraszam kochanie. Yy, wymagany strój kąpielowy, no przecież na plaży się spotykamy, no błagam. Okej.
Ibora? Kubinaga Mafala.
I jeszcze tak na szybcika zrobimy też sobie coś do jedzenia, bo czemu by nie? A dlaczego te gofry nie trafiły do lodówki, to ja nie wiem, ale na pewno... A właśnie, czy... Jak tam z naszym gotowaniem? Ty jesteś na piątym, a twój mężuś na drugim, ale widziałam, że to twój mężuś ostatnio tak dużo gotował. Więc dobra, więc ty podasz deser? Placek dyniowy? No dobra, ja wiem, że u was jest lato, ale u nas już jesień. Krzysiu, Krzysiu. <laughs> Słuchajcie, ja nie mogę. No zgadnijcie, kto taką łódką <laughs> podpłynął na naszą imprezkę. No zgadnijcie, no nie zgadniecie. No nie wiem, choćby nie wiem ile zgadywać, <laughs> to nie zgadniecie. Emma. A co? A kto bogatemu zabroni?
Przypłynęła sobie łódką i ciotka, jestem tutaj na twojej imprezce, moja droga, ciebie tu nie ma, więc pobieżaj szybko, pobieżaj. Szybko, szybko idź przeproś, bo nie było cię tutaj, kiedy ona przyszła, no. Opowiedz jej tam w ogóle dowcip, podziękuj za przybycie. Mm, nie wiem, czy to się da. Y,
Nash. Kala Grashi.
<laughs> Shaka Dune.
Ha ha.
piątkę jej przybij. O, nasza niania Frania już tu jest, zobaczcie, jak się rozgościła kobitka. O, jest i Nikola. Nikola, ty też idziesz tam się zanurzyć? To fajnie. Ale jeszcze w międzyczasie, kochana, chciałabym ci przybić piątusie.
Kuzip!
Chodź tu do nas, Nikola, widzę, że sobie drinka zrobiłaś.
Sharia!
To bardzo fajnie.
Mm. Mm.
Chodź tutaj, Krzysiu.
Hippogron!
Choppy Lord!
Ha!
No, no oczywiście, że tak, bo wszyscy są ważni.
<laughs>
E, Krzysiu, chodź tutaj. Przygotuj szybkie drinki mi tutaj. Pendunio, Pendunio, lubisz, nie?
Afafunia!
Chciał być miksologiem. Nie wiem tam kim, ale chyba miksologiem. E, Emusia, Hania. Hania, chodź tu, chodź tutaj. Pobawisz się trochę w piasku. E, dobra.
Azazak
Hmm.
E, kolejny gość, którego byśmy chcieli przywitać. Przyjazny.
Oh.
Piątka. Wiecie czego ja tutaj nie postawiłam niczego do tańczenia? Ale ja głupia, ale ja głupia, ale ja głupia jestem naprawdę. No bo teraz nas wywali do domu. No nie? Nie ma w czwórce, żeby tak się przenieść tu. No nie ma. Sorry, sorry, Gabciu, papciu. Więc teraz tak, kochana, w wyposażeniu masz ciasto. Yy, dopiero co przyrządzone to dyniowe. Czy czemu tylko taki kawałek? Ja mam nadzieję, że to jest całe ciasto. No jest całe. Uch, kamień z serca. Czekaj, kochana. Weź, moja droga, yy, zawołaj rodzinę. Nie no, wszystkich.
Uh-huh.
Nivi Upta.
A czemu tylko rodzina?
Quimpa.
Mm-hmm.
Obavasu.
Shala.
Nico.
A ty możesz? Też rodzinę. No dobra, zawołaj rodzinę. No niech już będzie. Niech ktokolwiek przyjdzie na to ciasto.
I tutaj potem nasza, y, Emma mogłaby na przykład uzupełnić beczkę, bo czemu by nie? Ale to tak ogólnie goście się bawią, widzę, mewy sobie pływają, widzę, więc może nie będzie tak najgorzej, tylko ja się pytam, gdzie jest moja siostra. Ech, te siostry, nie? Daleko mieszkające od siebie. Ale widzę, że Mortimer całkiem nieźle się bawi, no jak na dorosłego. Widzę, że ma w sobie dużo wewnętrznego dziecka.
Zam Abana Not with.
Brawo, Mortimer. Znowu troszeczkę z innej strony. <laughs> Ale widzę, że mamy wiele wspólnego.
Barney.
<laughs> Okej, w porządku. Teraz nasi goście ruszyli. Nie wiem, czy przyjdą coś zjeść, czy niekoniecznie. Eee, gratulacje Mia, właśnie umiejętność łowiectwa, bardzo się cieszę. Czy ty tam drinki masz? Okej. Szkoda, że ja zapomniałam o tych, o tej muzyczce. No ja, ja nie mogłam. Bo zobaczcie, zrobiłam tutaj taką strefę komfortu. Tu możemy sobie coś pogrillować, tu możemy się czegoś napić. Wykonaj może z Babette. O, to będzie fajne. Czy Babette w ogóle kiedyś była na studiach? Mam nadzieję, że czuje ten... A ona teraz będzie jadła. I postawiła talerz na podłodze, żeby z nami tu być. A nasz mąż, zobaczcie, jak prawdziwy mężczyzna bele tam dokłada. I dokłada. I coraz większe to ognisko. I coraz większe. A ja widziałam, że on bardzo chciałby pójść na studia. Ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Czy posłać Krzysia na studia? Powiedzcie mi, kochani. <gasps> Babette, jaka ty jesteś dobra w te klocki! Wow! Haniu, a co ty robisz, moje dzieciątko? E, bo tak mia- <laughs> miałaś być na imprezce, ale nie, bo po co? Przecież tutaj są takie fajne rzeczy do zrobienia. Hania, proszę mi tam do rodziców dołączyć i to już. E, jakaś tam przyjechała łódka kolejna, ale to nie do nas. Stój, zobaczymy, kto taką piękną łodzią się porusza w naszej simowej rzeczywistości. Kim ty jesteś, kochany? Ja jestem paparazzi. Papa, paparazzi, więc panu już <laughs> podziękujemy. A tymczasem y, u nas co się dzieje się? Więc tak, Krzysiu rozpalił bardzo duże ognisko. Goście poczęstowali się lodami, ciastem i tak dalej, czyli wszystkim tym, co było. Ja wciąż y, zapomniałam o tym, żeby niestety, ale Głupio mi, ale tak, no zapomniałam niestety muzykę postawić. Co się stało?
Balashu.
Gilly.
Przyszedł Omar! Niemożebne, ale jednak. Kochanie, chciała... A, bo ty chciałaś kupić. Dobra, bo ja, ja się pomyliłam. Ja myślałam, że zdjęcie chciałaś zrobić. Nalać sok. Nalałaś sok i ci się to w ogóle nie spełniło. Ale możesz jeszcze raz nalać sok.
Ugh. Get Zeep, Sasha my Beeble Beach, Nagarto Sabzi, Lazaboy, Fucha, Flick.
Yy, dobra, nalej sok. Czy może porozmawiasz tutaj z Emmą? Przyjazne, opowiedz, jak fajną jesteś osobą.
Zamasa Sapso.
Jakoś tak nie wszyscy są zadowoleni. Bo nie ma muzyki. Ja, zawsze jak nie ma muzyki, to wszystko jest nie teges. Kolejny paparazzi, domena publiczna, motorówka firmy. <laughs> Okej.
Ozamaiba Mo.
Gdzie jest nasza Hania? Haniu!
Abruni Chugo.
Aha, bo robisz to, o co cię prosiłam. Fajnie.
Baka Flish Barb.
Haneczko, aniołku mój słodki, wiesz, że nie odrobiłaś lekcji do końca?
So black.
Sardubi Kayaka.
Bo ja wiem.
Oh.
Sabu.
Hania!
Oh. Tusa Colossal.
Yeah.
Więc, kochanie, skorzystaj z
Sword. Servalu.
Zufi.
pomocy. Babette! Babette ci pomoże. Ona jest super w te klocki.
Nibiwat She.
Idź, idź poproś, no.
We. Glorb. Salachibana.
Pani nianiu, czy mogę prosić o pomoc, pani Babette?
Flag. Kudu Karaso. Nubna Mino Mimpelna.
Idzie. Zobacz. Idzie, bo to jest najlepsza niania na świecie ever.
Ajimi Abawi.
Emma, nie przesadzaj, już jest dużo to...
Bhutan Turgomed.
Co?
Zoba.
Nie będziesz pomagała, Babette będzie pomagała.
Wawa.
Ale ja cię w ogóle nie prosiłam o to, żebyś pomagała. Weź... Yy... Oglądaj ognisko.
Narfus.
Przeszkadzasz, no widzisz, i Babette poszła. O, Babette wzięła. Wsiadła na... Babette? Wsiadłaś na łódkę i pojechałaś. Przykro mi, kochana, bo ta Emma to jest nieogar, wiesz? Przepraszam cię bardzo, kochana, ale odpłyń, skoro masz taką fajną łódkę. No dobra, już widzę, że Hania się wzięła sama za tę lekcję. Ym, a ten dokłada.
Baza.
To jest dosyć najlepiej wychodzi. Nie da się już tutaj chyba nie pomóc. Przyjazne. Chyba nie. Chodź, może ci się uda jeszcze pomóc twojej córeczce, ale raczej nie. Nie, bo już ukończyła sto procent.
Dobra, e, kochanie, tam jest taki malutki wychodek. A, już widzę, że obczaiłaś. Tutaj dałam ten wychodek, wszystko w jednym. To jest po prostu najlepsza rzecz ever, e, bo wiecie, jak tutaj wejdziecie, to automatycznie higiena, pęcherz do końca i jest. Zobaczcie. I tego mi brakuje w The Sims cztery.
Woohoo!
Czy ty pozujesz paparazzi?
Yeah!
Weź tutaj jakaś tam Insta, Fluence albo coś. Nie, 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 nie. Nie podoba mi się to, naprawdę. Nie, że to jest coś złego, absolutnie nie. Pewnie chcesz to zniszczyć, co? Nie, nie, będziesz się bawić, czyli niszczyć. Nie. Nie, moja droga, ty pójdziesz teraz do Emmy, e, przyjazne, i pogadasz z nią chwileczkę, bo to jest twoja siostrzenica i wstyd, bo ty jej prawie w ogóle nie znasz, wiesz?
Zambala!
Chyba.
Yeah!
Nie, jednak ją znasz, ale e, nasza siostrzenica powiedziała: ciotka, tak na ciebie czekałam, tak na ciebie czekałam i się nie doczekałam. Więc weszłam do swojej super szybkiej motorówki i yy, fru, przeminęło z wiatrem. No niestety, no tak to jest, tak to jest życie. Życie, moja droga. Emma, co ty tam teraz wymyśliłaś? Bo widzę, że wszyscy goście y, pomyśleli, że już jest koniec imprezy i nie do końca się ona uda chyba. Ja nie wiem, czy się uda tobie ta impreza, ale dlaczego Hanusia? Haneczko, aniołku, idziemy do domku, idź do domku, kochana. Idź, idź, będziemy spać zaraz, no. Idź, kochanie. E, Molly idzie się napić. No, już nie. Teraz to już sorry. Sorry. Pójdziesz i po prostu... Naprawdę? Ej, no weź się opanuj. Raczej nie. Wszyscy idą do domu. Dobra, idziemy do domu, kochani, tam zamkniemy dzisiejszy dzień i tak no nie do końca udaną imprezkę, ale w sumie chciałam, żebyście zobaczyli, jak ładnie zrobiłam tą plażę. A że imprezka tam może nie do końca wyszła, chociaż z tymi simami nigdy nie wiadomo. No mieli jacuzzi, no nie? No mieli. Było ognisko? Było. Było jedzonko? Było. Były drinki niewypite są? Były. Ha! Była niesamowita z epickim rozmachem. Jest! Udało się. No i wszyscy będą mówić przez lata całe. Co prawda chciałam, kochany, <laughs> żebyś ugasił ognisko, więc wróćcie. A my wracamy do naszego domku. <laughs> Kochani, zaraz będziemy sobie odbierać prezenty, które otrzymałam od Was i oczywiście będę się jak najbardziej rewanżować, ale zobaczcie, jak super wyglądają te fale. <laughs> Sztos. Okej, kochani, dostaliśmy w tryliard prezentów. Ewa Malinowska, skubany.
Zolzetka oczywiście, kochana. E, znowu, znowu, skubany, Zolzetka, Zolzetka, Ewa, Ewa, Jagoda. E, I zobaczcie, e, moich, moich gości cudownych otaczam ogromną miłością, wdzięcznością i oczywiście za chwileczkę się e, zrewanżuję. I chciałam Wam bardzo podziękować za to. Wiem, że w kolejce też są nowe osoby, które zaprosiły mnie do grona przyjaciół. Ja wszystkich przyjmuję, żeby nie było. Natomiast jest taka sytuacja, że miałam problem z The Sims trzy Społeczność, więc jak tylko mi się uda odblokować tamte reakcje, to na pewno, kochani, zostaniecie przyjęci, bo ja wszystkich przyjmuję. A co? Co to, kto mi tam zabroni przyjąć kogoś? Więc postaram się teraz każdemu z Was, kochani, przynajmniej po jednym prezencie wysłać, tak żeby było sprawiedliwie. Okej, kochani, nasza rodzinka już będzie szła spać. Krzysia wysłałam, żeby, wiecie, tam zgasił to ognisko na wszelki wypadek, o, już wrócił. Nasze kotki już też śpią. Co do naszych kotków, to jeszcze nie do końca jestem w sumie przekonana, którego kociaczka zostawimy. Na pewno jakiś maluszek zostanie u nas, drugi będzie tam u rodziny Holly. Nasza rodzina śpi, jest po północy, więc <laughs> byłby czas najwyższy, co nie? No i tak, kochani, dzisiejszy dzień się kończy, nasz odcinek się kończy. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam się podobał, chociaż troszeczkę zaspokoił Wasze oczekiwania co do rodzinki Emmy, bo Emmy, Boże, Molly, <laughs> bo ostatnio byliśmy u Holly, więc tak. Ale mam jeszcze kilka takich rzeczy związanych właśnie z podróżami, z odkrywaniami, może ponownie przyszłości. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście cokolwiek zobaczyć z tych rzeczy. Jeżeli tak, to zabieramy się, pakujemy i wyjeżdżamy. A bo co? No nie? <laughs> Dziękuję Wam, kochani. Serdecznie Was pozdrawiam. Sol, sol, odrobina pieprzu i pa, pa! Och, jak ja lubię ten otwarty trójkowy świat.